Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Mateusza, czternasty rozdział, wersety jeden do dwunastu. W owym czasie doszło do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie. I rzekł do swoich dworzan: to Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż, kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już przemówiła, podmówiona przez swoją matkę, rzekła: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie. Ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciała i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Dzisiejsza Ewangelia po krótkim wstępie rysuje historię stracenia Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel był w podobnym położeniu, w podobnej pozycji jak my tutaj. Siedział w więzieniu. Siedział pod kluczem ze względu na prawdę. Na prawdę, którą głosił Herodowi. Na prawdę, której nie bał się ujawniać. Pomimo tego, że Herodowi bardzo się to nie podobało. Ja nie wiem, jak wielu z nas tutaj jesteśmy uwięzieni za prawdę. Być może mamy inne przewinienia na swoim sumieniu, być może inne rzeczy sprawiają, że jesteśmy tutaj przetrzymywani. Jednak Jan Chrzciciel jest przykładem osoby, która dla prawdy poświęca swoje życie. I patrząc na Jana Chrzciciela, możemy być przekonani, że jest coś bardziej cennego, bardziej wartościowego niż nasze życie. Jest coś, dlaczego nawet warto być uwięzionym, a nawet być straconym. I tym czymś jest prawda. Piłat zapytał Jezusa, cóż to jest prawda? I odpowiedź na to udzielił Jezus słowami: ja jestem drogą i prawdą.
Dlatego dla Jezusa warto poświęcić swoje życie. Dla Jezusa warto być nawet więzionym. Więc życzę wam wszystkim i sobie też, byśmy odkrywali wartość Jezusa w naszym życiu, wartość prawdy, którą je, i którą Jezus przynosi, aby rozświetlić nią nasze czyny, naszą historię. W Jezusie możemy być uzdrowieni, możemy być uwolnieni i w Jezusie każde nasze zakłamanie jest prześwietlone właśnie po to, by zwyciężyła prawda. I tego wam wszystkim życzę. Dziękuję.